No to cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny filmik, a dzisiaj zajmujemy się debiutami. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co możemy robić białymi, kiedy gramy E4, a przeciwnik odpowiada posunięciem E6, czyli zaprasza nas tutaj do obrony francuskiej. I chciałbym Wam pokazać taki plan, który związany jest z posunięciem D3. Posunięcie D3 wygląda troszeczkę mniej ambitnie niż posunięcie D4, bo najczęściej we francuskiej białe grają D4, ustawiają sobie tutaj takie dwa mocne pionki w centrum. Ruch D3 jest troszeczkę mniej znany i to jest pierwszy plus dla tego posunięcia, ponieważ być może jakiegoś waszego przeciwnika tym ruchem zaskoczycie. I ten ruch, bardziej ten plan nawet bym powiedział, ma jeszcze kilka plusów. Pierwszy jest taki, że jest to dosyć proste do nauczenia się i do zrozumienia, a więc też do zapamiętania, co tutaj powinniśmy białymi grać. I drugi plus jest taki, że dosyć przyjemnie, fajnie się tutaj będzie nam białymi atakować. Oczywiście, jeżeli wszystko poukłada się w taki sposób, jak sobie tutaj planujemy. Czarne najczęściej odpowiadają tutaj posunięciem D5, no bo taka jest główna idea obrony francuskiej, że najpierw ustawiamy pionka na E6, żeby następnie wysłać pionka na D5. I tak samo było w partii, którą chcę Wam właśnie dzisiaj pokazać, a była to partia grana, uwaga, przeze mnie 15 lat temu, więc jak na moje warunki to nawet świeżynka bym powiedział. I dlaczego pokazuję Wam partię graną przeze mnie, a nie jakiś super arcymistrzów? Ponieważ partie arcymistrzów są dosyć trudne, skomplikowane, stoją na bardzo wysokim poziomie i tak naprawdę trudno jest znaleźć jakąś partię, która w prosty sposób pokazywałaby i wyjaśniała debiutowe idee i plany. A ta moja partia jest dosyć prymitywna, prosta i uważam, że właśnie na takich partiach dosyć dobrze jest się uczyć debiutów. Więc to nie jest jakiś brak skromności z mojej strony, tylko właśnie chcę Wam pokazać w prosty sposób, jak ten wariant można grać. I tutaj białymi odpowiedziałem teraz posunięciem skoczkiem na D2. I jest to dosyć ważny ruch w tym naszym tutaj pomyśle białymi, ponieważ nie chcemy, ażeby, jeżeli czarne nas tutaj wybiją na E4, odbijemy pionkiem i nie chcemy wymiany hetmanów. Także posunięcie skoczek D2 umacnia nam tego pionka na E4, no i na wypadek, jeżeli czarne zbiją, to odbijamy pionkiem i nie wymieniamy hetmanów. To dobrze, ponieważ chcemy tutaj sobie poatakować. Czarne najczęściej grają albo skoczkiem na F6, albo pionkiem na C5. Prawdopodobnie zagrają oba te posunięcia, tylko na przykład w różnej kolejności. Mój przeciwnik tutaj w tej partii zaczął skoczkiem na F6. To był dosyć dobry przeciwnik, bo on miał taki ranking FIDE, zaglądam do zapisu, około 2050, więc też nie jakiś słabeusz, tylko całkiem dobry gracz. Ja tutaj białymi zagrałem skoczek na F3 Rozwijamy figurki, na razie tak normalnie, standardowo. Goniec E7 czarne. I teraz gram posunięcie G3. Ponieważ tutaj ruch pionek na D3 zablokował nam możliwość rozwoju gońca tam gdzieś, tak, tam, na bardziej ambitne pola do przodu, więc tego gońca w tym wariancie rozwijamy tutaj sobie przez G3 i ustawimy go zaraz na G2. Czarne odpowiedziały tutaj B6. I tutaj następuje dosyć istotny moment tej partii, ponieważ tak normalnie, gdybym sobie tutaj chciał rozwijać nadal figury, no to wypadałoby postawić gońca na G2, zrobić krótką roszadę. I troszeczkę to przypomina taki rozwój figur, jak mamy w obronie królewsko-indyjskiej. Jest to troszeczkę podobne, natomiast główna idea, główny plan ataku jest troszeczkę inny. Tutaj chodzi o to, i w tym momencie właśnie zagrywam to kluczowe posunięcie, pionek na E5. To jest główna idea tego wariantu. To jest ruch, który zaczyna nasz atak tutaj na skrzydle królewskim, ponieważ jeżeli uda się Wam tutaj wbić tego pionka, takiego klina w pozycję czarnych, to ten pionek tak jakby rozcina troszeczkę tą pozycję czarnych na dwa skrzydła. Czyli będziemy mieli tutaj to skrzydło królewskie i skrzydło hetmańskie, tak jak zawsze, tylko ten pionek tak dodatkowo jeszcze umacnia ten podział na dwie strony szachownicy, ponieważ przez tego pionka i przez tutaj tą blokadę pionków na E5, E6, tym figurom ze skrzydła hetmańskiego troszeczkę trudniej jest później przyjść na skrzydło królewskie, żeby tam pomagać i bronić króla. Ja w tej partii dosyć szybko zagrałem to posunięcie E5, nie zawsze się to tak szybko robi, natomiast nie chciałem uniknąć takich sytuacji, że gdybym zagrał posunięcie goniec G2, to przeciwnik by mnie tu wybił i ja zawsze nie lubiłem, kiedy mnie tutaj biją na E4, choć to wygląda zupełnie niestrasznie dla białych, ale tutaj czarne mają taki nieprzyjemny ruch goniec na A6 i na przykład nie mogę zrobić roszady. Tutaj nie ma jeszcze żadnej tragedii dla białych, ale to nie jest to, o co mi w tym wariancie chodzi. Więc jeżeli tylko widzę okazję, że mogę zagrać posunięcie E5, aha, jeszcze gońca muszę cofnąć. Jeżeli mogę zagrać posunięcie E5 i co jest bardzo ważne, jestem pewien, że ten pionek mi się tu utrzyma, że jestem w stanie go poobronić, bo tutaj czarne teraz zagrały na przykład skoczkiem na D7, już jest atak na tego pionka, póki co go bronimy, ale jeżeli grasz E5, to musisz mieć pewność, że tego pionka klina jesteś w stanie tutaj utrzymać, no bo czarne mają zaraz jakieś możliwości, żeby go tutaj dodatkowo atakować. Tutaj w tej partii przeciwnik odszedł właśnie skoczkiem na D7, ja zagrałem teraz gońcem na G2, no i nie obawiam się jakiegoś ruchu skoczek C6, ponieważ zawsze mam możliwość albo zagram D4 i pionki się bronią, albo nawet hetman może iść na E2 i w razie potrzeby tego pionka będę bronił. W partii po posunięciu G2 czarne grają goniec na B7, rozwijają się. No i dalej nasz normalny rozwój jest taki, że robimy roszadę, czarne zrobiły roszadę i wieża idzie na E1, czyli dodatkowo sobie tutaj umacniamy tego pionka.
W partii było dalej tak. Czarne grają C5. I teraz bardzo też kluczowy, istotny manewr, co robić z pozostałymi figurami. Skoczek z D2 idzie w tym momencie na F1. Dlatego też potrzebujemy ruch wieża E1. Ruch wieża E1 jest wielozadaniowy. Wzmacniamy pionka na E5, ale zwalniamy również pole F1 dla skoczka. No i można się zastanawiać, gdzie idzie ten skoczek. No to już zobaczycie w partii, gdzie on poszedł. Czarne wyprowadzają skoczka na C6 i tutaj cały czas kontrolujemy sytuację, tak? Wzmocnił nacisk na pionka E5, atakuje go dwa razy, ale nic się nie dzieje, ponieważ my go też dwa razy bronimy. Więc ważne jest to, żeby kontrolować te wydarzenia na szachownicy. No i w tym wariancie, żeby pilnować tego bardzo ważnego pionka na E5. Co z tym skoczkiem miałem powiedzieć, tak? Otóż ten skoczek idzie, gramy H4 najpierw, już pionkiem wyruszamy tu do ataku, a skoczek idzie sobie na pole H2, a z pola H2 pójdzie sobie na pole G4. Także to jest taka wędrówka skoczka w tym wariancie. Bardzo podobnie skoczek wędruje na przykład w partii hiszpańskiej, też przechodzi przez pole F1, tam częściej idzie na G3 lub E3. Tutaj też czasami można iść przez E3, żeby wskoczyć na G4, ale ja najczęściej chodziłem sobie przez H2, żeby tutaj nie zasłaniać tej wieży. No i cel jest taki, żeby tego skoczka ze skrzydła hetmańskiego przetransportować tutaj na skrzydło królewskie i dzięki temu mamy więcej figur na królewskim, żeby atakować czarnego króla. A tak jak mówiłem wcześniej, te czarne figurki nie mają łatwej drogi, łatwego sposobu, żeby na to skrzydło królewskie się przedostać, jeżeli utrzymujemy tutaj tego klina. Ok, czyli teraz czarne zagrały posunięcie hetman C7. No i co się dzieje? Wzmocnił atak na pionka E5, tak? Atakuje go trzy razy, my go bronimy tylko dwa razy. Musi się zapalić w tym momencie czerwona lampka, trzeba wzmocnić obronę tego pionka. Jak to zrobić? No jest na przykład ruch goniec F4. Umacniamy tego pionka, rozwijamy gońca, same plusy i korzyści. I zauważcie, że kolejna figura melduje się na skrzydle królewskim. Po gońcu F4 przeciwnik gra wieża na E8. Taki ruch troszeczkę nie wiadomo po co, co ta wieża tutaj szuka. No być może zwalnia też pole F8, gdyby tutaj była potrzeba bronić króla, albo na F8 czasami się ustawia goniec, jeżeli czarne muszą bronić pionka G7, albo ustawia się skoczek, jeżeli trzeba bronić pionka H7. No i co robimy dalej? Ja tutaj przechodzę skoczkiem. Plan jest taki, że chcemy dojść do G4. Czarny zagra skoczek F8, więc jak jedzie skoczek, zawsze zaglądamy, gdzie on może dalej pójść, nie? Tutaj tak, no na pewno broni pionka H7, ale być może też chce wskoczyć na G6. A skoro być może chce wskoczyć na G6, no to zagrałem sobie H5, żeby mu w tym przeszkodzić. A marsz tego pionka to jest jeden ze sposobów tutaj, żeby atakować na tą roszadę. Być może czasami H6, żeby tutaj tą roszadę troszeczkę osłabić i zniszczyć.
Czarne grają teraz znowu tą wieżą tutaj, czyli widzicie, to był dosyć dobry przeciwnik, ale on widocznie tutaj nie za bardzo znał tę pozycję, nie wiedział, co robić. No i tak najpierw wieżą tu, teraz wieżą tu. To tak troszeczkę znaczy, że ten przeciwnik nie wie, co robić, pogubił się. No i ja teraz idę sobie tym skoczkiem na G4. No i to jest taki obrazek, który myślę warto zapamiętać. To jest właśnie ten plan. To wszystko się wiąże z tym posunięciem D3, tak? Jeżeli w drugim posunięciu grasz we francuskiej D3, to to jest mniej więcej twój plan, w taki sposób chcesz porozwijać te figury i w taki sposób chcesz je tutaj przetransportować. Popatrzcie, praktycznie wszyscy są gdzieś tutaj na tym, wszystkie białe figury są gdzieś na tym skrzydle królewskim, tak? Hetman też gdzieś tu po skosie często próbuje wejść do ataku albo przez D2, żeby tam razem z gońcem coś zdziałać. No jedynie wieża z A1 nie ma jakiegoś sposobu prostego, żeby się przedostać na skrzydło królewskie, więc ta figura zostaje nam tu na hetmańskim, jako jedyna. Natomiast tak, no ten goniec tutaj umacnia pionka. Tego gońca tutaj robimy sobie to fianchetto, wieża na E1, żeby bronić, no i przerzut tego skoczka z wykorzystaniem tego marszu pionka H. To jest taki plan rozwoju w tym debiucie. Jeżeli to się uda zrobić, no to masz bardzo duże szanse, żeby tutaj zaatakować czarną roszadę. Co zagrały czarne? Czarne zagrały skoczkiem na D4. Całkiem logicznie, naturalnie, skoczek się melduje w centrum. No i ja gram posunięcie C3, żeby go stąd wygonić, wyjaśnić temat. Czarne zbijają, hetman zbija. Taki układ pionków jest dosyć dobry tutaj, komfortowy dla białych. Teraz jeszcze nie mogą czarne zagrać posunięcia D4, ponieważ tam pod atakiem jest czarny goniec. Natomiast często jest tak, że gdyby czarne próbowały tutaj jakoś tą pozycję otwierać, no to takie pionki zawsze są w stanie się wyblokować, nie? I tutaj zależy nam na tym, żeby w centrum i na skrzydle hetmańskim był spokój, czyli najlepiej, żeby to było wszystko poblokowane, ponieważ naszym planem jest atak i rozruba na skrzydle królewskim. Czyli gdyby tam czarne miały często możliwość zagrania posunięcia D4, to my to będziemy blokować poprzez C4. No ale nie w tej konkretnej sytuacji. Dobra, tutaj czarny gra wieżą na B8, czyli widać, co planuje, tak? Umocnił gońca i prawdopodobnie chce teraz zagrać posunięcie D4, napaść nam tu na hetmana i jakąś tutaj rozróbę zrobić na skrzydle hetmańskim w centrum, żeby odwrócić jakby naszą uwagę od ataku na królewskim. No i teraz następuje bardzo fajne posunięcie, które ja ten motyw już oczywiście wcześniej sobie znałem, bo mnie nauczyli moi trenerzy. Bardzo fajny ruch, także spróbujcie pomyśleć, teraz zrobimy 3-sekundową pauzę. Znajdźcie taki ruch, który w jakiś sposób tutaj rozpoczyna atak na skrzydle królewskim, bo te figury białe są już przygotowane. No i teraz musi nastąpić jakieś takie małe uderzenie. Spróbujcie poszukać najlepszego ruchu teraz dla białych.
No i ja tutaj zagrałem posunięcie skoczek na F6. To już jest taka mała taktyka, ale warto ten motyw zapamiętać, zwłaszcza kiedy tutaj goniec z hetmanem stoją na jednej diagonali, to ten skoczek tak tutaj praktycznie bezkarnie może sobie wejść z szachem i zaczynamy atak. Przeciwnik tutaj nie bał się i zbił, natomiast okazuje się, że to był błąd, bo tutaj roszada się niszczy i tak naprawdę powinien zagrać król H8. Przeciwnik tak jakby nie uwierzył mi i przyjął tą ofiarę skoczka. Taką tymczasową, no bo tu następuje odbicie pionka. Goniec patrzy na hetmana, pionek patrzy na gońca, więc tak naprawdę jedyny ruch, jaki czarne mogą zrobić, to jest teraz tutaj. Chronią gońca, chronią hetmana. No ale teraz następuje, wykorzystując moc tego pionka na F6, następuje posunięcie hetman G4 z szachem. No i król nie może iść do rogu, ponieważ dostanie mata na G7. Trzeba się zasłonić skoczkiem. No i jest już możliwość odbicia figury, z której zresztą skorzystałem. Tak? Czyli nastąpiło zbicie, czarny odbił. No i teraz widać na szachownicy, że tutaj wokół tej czarnej roszady są słabe czarne pola i należy je wykorzystać. Więc zagrałem posunięcie goniec H6, dobieramy się do tych czarnych pól. Przeciwnik próbuje to bronić. Ja gram hetman H4, czyli też hetman tutaj dołączył się do walki o czarne pola. Czarny hetman też idzie do obrony. Nastąpiła wymiana. No i teraz sam hetman z pionkiem niestety mata nie dadzą, potrzebna jest pomoc, więc potrzebny jest plan i pomysł, jak włączyć kolejną figurę do ataku. Więc spróbujcie pomyśleć teraz nad posunięciem albo nad planem. Podpowiem Wam, że po tym ruchu, który ja zagrałem, przeciwnik już się poddał. A zagrałem tutaj taki wyglądający niewinnie ruch król na H2. Natomiast no najważniejszy jest tutaj plan i pomysł, że tą wieżę chcę przerzucić na H1. Następnie król się cofnie i nie ma tam obrony czarne, żeby tą linię H w jakiś sposób białym zablokować. Będzie mat, nie da się obronić. Z uwagi głównie na moc tego pionka. Nawet bardziej w tą stronę patrzę, tak? To jest ten pionek, którego wcześniej tutaj wbiliśmy na E5. To jest ten klin, który ustawił się teraz, wbił się na pole F6 i główna siła ataku białych w tej pozycji to jest właśnie ten pionek. On tutaj blokuje możliwości obrony czarnym, tak? Hetman nic nie może zrobić. Nie można się w żaden sposób bronić po siódmej linii, ponieważ pionek na F7 jest zablokowany. No i białopolowy goniec też nic nie może zrobić, w żaden sposób pomóc, tak? Czyli figury czarnych na skrzydle hetmańskim są odcięte od skrzydła królewskiego i nie mają tutaj jak pomóc czarnemu królowi. Częsty obrazek. Dobra, to była partia i teraz jeszcze na koniec pokażę Wam jako ciekawostkę taką drugą partię, którą o dziwo grałem czarnymi, ale zobaczcie. A ta druga partia była grana na Lichessie i to była partia błyskawiczna, tempem 3 minuty bez dodawanego czasu, więc No, było błyskawicznie, ale co jest warte, dlaczego chcę Wam ją pokazać? Ponieważ białe zaczęły od posunięcia C4, czyli partia angielska. Ja w takim wypadku najczęściej sobie odpowiadam skoczkiem na F6 i wtedy zmierzam w kierunku obrony królewsko-indyjskiej. Natomiast tu przeciwnik zagrał posunięcie E3, dosyć rzadko spotykane, czy to w partii angielskiej, czy w obronie królewsko-indyjskiej. No ale partia toczy się dalej tak. Ja dalej gram przez G6, czyli ustawiam się tak jak do obrony królewsko-indyjskiej. Przeciwnik gra skoczek na C3, ja gram gońcem na G7, on wychodzi skoczkiem na F3, no i ja gram D6. To są oczywiście ruchy grane błyskawicznie, to jest takie typowy początek. Często kiedy przeciwnicy grają jakieś rzeczy, które są dla mnie jakieś dziwne, jakieś dziwolągi, nie wiem, co jest grane, to właśnie ustawiam się właśnie w ten sposób do obrony królewsko-indyjskiej, tak jakby. No i tutaj przeciwnik gra D4, to zaczyna trochę przypominać już tak jak właśnie jest w Królu Indyku. I po roszadzie i gońcu na E2 przychodzi mi właśnie, tutaj gram czarnymi, ale przychodzi mi do głowy, przypominam sobie ten plan z obrony francuskiej. To jest to ustawienie pionków, które widzieliśmy przed chwilką, tylko że odwróconymi kolorami. Więc tutaj nastąpiło posunięcie skoczek B na D7 i po roszadzie czarnymi można już zagrać posunięcie E5. I zwróćcie uwagę, że to jest praktycznie ta sama pozycja, którą mieliśmy w poprzedniej partii, tylko że odwróconymi kolorami. Czyli tak jakby mamy tempo mniej, ponieważ gramy czarnymi, ale mamy pozycję, którą ja znam, którą lubię, która mi pasuje. No i tutaj przeciwnik gra posunięcie H3. No i w tym momencie już się ucieszyłem, bo ten ruch jest zupełnie białym do niczego niepotrzebny. Nie wiem, po co on tutaj zagrał, a jest to na pewno osłabienie roszady białego króla i jest to jakiś punkt zaczepienia do ataku. No i dalej partia przebiega w ten sposób, że gram najpierw wieża na E8 i zwróćcie uwagę właśnie, że w poprzedniej partii bardzo szybko grałem posunięcie wbijające tego klina. Tutaj następuje to dużo później. Białe grają wieża na E1, no i teraz już wchodzi pionek na E4, jest ten klin. Wyganiamy skoczka, no i dalej posunięcia bardzo podobne jak w poprzedniej partii, czyli znowu przerzut tego skoczka, czarny hetman idzie na C2, trzy razy atakuje tego pionka, biały. I teraz mała różnica, tak? Najczęściej, no bardzo często wychodzi się tutaj gońcem, żeby bronić tego pionka. Natomiast tutaj partia była 3-minutowa i nie wiedziałem tak naprawdę, trudno było mi ocenić konsekwencje ruchu G4, że on tego gońca wygoni, potem weźmie tego pionka i tak naprawdę nie wiem, co się dzieje, bo tracę pionka, ale on za to sobie bardzo osłabia roszadę. Trudno to ocenić, zwłaszcza w partii 3-minutowej, więc tutaj zdecydowałem się na posunięcie hetman E7. Tym ruchem też sobie tutaj umacniam tego pionka, nie boję się jakichś takich ruchów. W partii myślałem, że po prostu tego skoczka tutaj wezmę. I tutaj słabości na C7 też się nie boję, ponieważ gramy w szachy odważnie i chcemy atakować, tak?
prowadzić grę na skrzydle królewskim. Jakoś się to obroni. Dobra, w partii tak nie było, bo on nie wszedł skoczkiem na D5, przeciwnik tylko zagrał teraz posunięcie B3. Czyli chce sobie rozwinąć gońca prawdopodobnie na B2. No to tutaj stwierdziłem, ok, to jak nie zagrałeś skoczkiem na D5, to już cię tutaj nie wpuszczę. I te pionki bardzo fajnie kontrolują tutaj te wszystkie pola. I to, o czym mówiłem przy pierwszej partii, tak? Jeżeli by się ruszył tym pionkiem, to blokujemy. Jeżeli się ruszy tym pionkiem, to blokujemy w ten sposób. Także takie pionki stojące naprzeciwko siebie zawsze jest opcja zablokować, a o to tutaj chodzi, tak? Skrzydło hetmańskie i centrum blokujemy, a na królewskim atakujemy. Wiem, że się powtarzam, ale ja lubię, bo wtedy się to Wam utrwala w głowach pewnie. Dobra, przeciwnik gra tutaj goniec na A3. Spogląda na pionka i hetmana, ale szybko oceniam, że nic się nie dzieje, więc kontynuujemy nasz plan, kontynuujemy atak. Białe wieżą na C1. Czyli tak, zawsze sprawdzamy ruch przeciwnika, czy coś nam nie zagraża, więc kontynuujemy nasz plan, przerzut skoczka. Biały wycofuje gońca na F1, przerzut skoczka, posunięcie D5 przez białe zagrane, więc co robimy? Blokujemy. On chce otwierać pozycję, robić awantury na hetmańskim. Ja blokuję. Na wypadek bicia biję pionkiem i dalej jest blokada. I teraz następuje skoczek na B3, które jest już błędem, ponieważ kolejna figura białych oddala się od swojego króla. Idą tutaj na skrzydło hetmańskie i nie będą już mogły królowi pomóc. Ja tutaj zagrałem posunięcie goniec na F5. Myślałem już tutaj o zbiciu na H3, poświęceniu figury, ale wydawało mi się, że najpierw muszę zagrać hetman D7 i tak było później w partii. Wydawało mi się, że muszę przygotować to poświęcenie i później poświęciłem, jakoś tam się udało to wygrać. Natomiast później po partii komputer już pokazał mi, że tak naprawdę można było w tym momencie już tutaj wziąć. To poświęcenie jest poprawne. To, co mówiłem, pionek na H3 wyszedł niepotrzebnie i tak naprawdę był to punkt zaczepienia do ataku. Tak? Jeżeli białe by przyjęły tą ofiarę figury, no to znowu moc tego pionka klina, który kontroluje też pole F3. Wchodzimy tutaj skoczkiem, to się wszystko broni, jest szach i jeżeli król się gdzieś tam odsunie, no to wtedy taki ładny ruch hetman na E5 i tak naprawdę nie ma sposobu, żeby się bronić od tego wjazdu tam hetmanem. Białe mogą składać broń. Także widzicie, to jest taki plan, który nie tylko w obronie francuskiej, ale udaje mi się go też wykorzystywać w obronie królewsko-indyjskiej. I to jest taka forma nauki debiutów, jaką ja lubię, tak? Czyli bardziej tak planowo, na zrozumienie, na pomysł i to się przydaje, ponieważ zwłaszcza w tych szachach błyskawicznych wiesz dosyć szybko, co masz robić na szachownicy, gdzie atakować i wtedy się fajnie, przyjemnie gra.
Dobra, no mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał, że ten pomysł się Wam spodobał. Ja uważam, że on jest ciekawy. Kluczowe jest tutaj wbicie tego pionka klina, utrzymanie go w tej pozycji, rozcięcie tej szachownicy na dwie strony i później atak na skrzydle królewskim. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie. Tyle na dzisiaj z mojej strony. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.